W tym kluczowym momencie naszego wspólnego istnienia, kiedy ludzkość stoi na progu rewolucji świadomości, niezbędne jest zrozumienie pierwszego i najważniejszego etapu przebudzenia duchowego – wezwania. Wezwanie, moi drodzy, to szept kosmosu w waszych uszach. To ten magiczny, a często przerażający moment, w którym po raz pierwszy odczuwacie, że istnieje coś więcej poza zasłoną codziennej rzeczywistości. To jakby nagle niewidzialna kurtyna się otworzyła, ukazując świat nieskończonych możliwości i głębokiej więzi z czymś większym niż wy sami. Wyobraźcie sobie, że idziecie przez gęsty i ciemny las. Przez lata, a może i dekady, podążaliście tą samą ścieżką, dzień po dniu, bez zastanowienia, bez patrzenia na boki. To stan automatycznego pilota, w którym wielu z nas żyje. Budzimy się, pracujemy, jemy, śpimy i powtarzamy ten cykl bez końca, jak roboty zaprogramowane na istnienie bez celu. Ale wtedy coś się dzieje. Może to być promień światła, który przenika przez liście, oświetlając ścieżkę, której nigdy wcześniej nie zauważyliście. A może to być odległy dźwięk, niebiańska melodia, która budzi coś uśpionego w waszym sercu. To, moi przyjaciele, jest wezwanie. To moment, w którym uświadamiacie sobie, że życie to coś więcej niż tylko przetrwanie. To chwila, gdy zaczynacie pytać, kim naprawdę jestem? Jaki jest mój cel w tym ogromnym wszechświecie? Wezwanie nie jest łagodne, nie jest subtelne. Trzęsie fundamentami waszej rzeczywistości, kwestionuje wasze najgłębiej zakorzenione przekonania i zmusza was do spojrzenia w głąb siebie z brutalną uczciwością. To jakby wszechświat krzyczał wam do ucha: obudź się, jesteś czymś więcej niż myślisz. Wielu z was może się zastanawiać, jak poznam, kiedy nadejdzie wezwanie. Och, moi drodzy, będziecie wiedzieli. Wezwanie manifestuje się na różne sposoby dla każdej wybranej duszy, ale zawsze niesie ze sobą nieodpartą potrzebę zmiany. Dla niektórych wezwanie przychodzi jako głęboki kryzys egzystencjalny. Możecie nagle poczuć się niezadowoleni ze swojego życia, nawet jeśli z zewnątrz wszystko wydaje się idealne. Wasza praca, wasze relacje, wasze materialne osiągnięcia, wszystko może wydawać się puste i bez znaczenia. Jakbyście żyli życiem kogoś innego, nosząc maskę, która już nie pasuje do waszego prawdziwego ja. Dla innych wezwanie może objawiać się poprzez niewytłumaczalne mistyczne doświadczenia. Możecie zacząć mieć żywe i prorocze sny, wizje innych rzeczywistości lub déjà vu tak intensywne, że wydają się rozrywać tkankę czasu i przestrzeni. Może zaczniecie dostrzegać synchroniczności w swoim życiu. Zbiegi okoliczności tak nieprawdopodobne i znaczące, że nie można ich wytłumaczyć zwykłą logiką. Są też tacy, dla których wezwanie przychodzi przez ból i cierpienie. Traumatyczna strata, poważna choroba, złamane serce. Czasami trzeba, aby nasz świat się zawalił, abyśmy mogli dostrzec prawdę poza ruinami.
W tych chwilach głębokiej ciemności, kiedy wszystko wydaje się stracone, często odnajdujemy boską iskrę w sobie. Ale nie dajcie się zwieść. Wezwanie nie dotyczy tylko bólu i zamieszania. Niesie ze sobą obietnicę czegoś większego, nadzieję na transformację i odrodzenie. To jakby po raz pierwszy widzieć kolory świata w całej ich wibracji i intensywności. Proste rzeczy w życiu. Uśmiech nieznajomego, śpiew ptaka, zachód słońca nabierają nowego wymiaru piękna i znaczenia. Zaczynacie odczuwać głęboką więź ze wszystkim wokół was. Bariery między wami a światem zaczynają się rozpuszczać i uświadamiacie sobie, że jesteście częścią czegoś znacznie większego. Każda osoba, którą spotykacie, każde doświadczenie, które przeżywacie, wydaje się mieć ukryty cel, jakby wszechświat spiskował, aby nauczyć was czegoś ważnego. To jest moment, w którym wielu zaczyna szukać odpowiedzi w miejscach, których nigdy wcześniej by nie rozważyli. Książki o duchowości, medytacja, starożytne filozofie. Nagle te tematy, które wydawały się odległe i nieistotne, stają się fascynujące i żywotne. Czujecie się przyciągani do praktyk duchowych, jogi, alternatywnych technik leczenia. To jakby nowy świat otwierał się przed waszymi oczami, pełen możliwości i obietnic rozwoju. Ale uwaga, poszukiwacze prawdy. Wezwanie nie jest dla słabych serc. Wymaga odwagi, determinacji i przede wszystkim uczciwości wobec siebie. Bo akceptując wezwanie, mówicie tak podróży samopoznania, która zakwestionuje wszystko, co myśleliście, że wiecie o sobie i o świecie. Wielu, gdy poczuje wezwanie, próbuje je zignorować. Trzymają się kurczowo swojej starej rzeczywistości, obawiając się nieznanego. Ale wiedzcie, moi drodzy, że raz usłyszane wezwanie nie zniknie. Możecie próbować stłumić jego głos, możecie próbować odwrócić uwagę przyziemnymi przyjemnościami i błahymi zmartwieniami, ale wezwanie będzie trwało. Będzie echem w waszych snach, szeptem w chwilach ciszy, aż w końcu zdobędziecie odwagę, by na nie odpowiedzieć. A gdy odpowiecie, och, jaka to wspaniałość! To jakby sam wszechświat otworzył się, aby was powitać. Drzwi, których istnienia nie znaliście, zaczynają się otwierać. Niezwykli ludzie krzyżują wasze drogi, przynosząc lekcje i możliwości rozwoju. Zaczynacie doświadczać chwil jasności i wglądu tak głębokich, że wydają się pochodzić bezpośrednio z źródła uniwersalnej mądrości. Ale nie łudźcie się, droga nie będzie łatwa. Przebudzenie duchowe to proces dekonstrukcji i rekonstrukcji. Wszystko, co myśleliście, że wiecie o sobie i o świecie, zostanie zakwestionowane. Ograniczające przekonania, negatywne wzorce zachowań, toksyczne relacje. Wszystko to wyjdzie na powierzchnię, by zostało zbadane i przetransmutowane. Będą momenty zwątpienia, strachu, zamieszania. Możecie czuć się zagubieni, jakbyście wędrowali po pustyni bez mapy czy kompasu. Ale wiedzcie, że to jest konieczna część procesu.
To na pustyni odnajdujemy swoją prawdziwą siłę, to w ciemności nasza wewnętrzna światłość świeci najjaśniej. I nie będziecie sami na tej drodze. Wszechświat w swojej nieskończonej mądrości wyśle wam przewodników i nauczycieli, którzy pomogą wam w tej podróży. Mogą to być fizyczne osoby, duchowy nauczyciel, mądry przyjaciel, oświecony terapeuta. Lub mogą to być bardziej subtelne obecności, wasze własne wyższe ja, duchowi przewodnicy, pradawna mądrość płynąca w waszych żyłach. Bądźcie czujni na znaki i synchroniczności, które wszechświat będzie wam wysyłał. Książka, która spada z półki dokładnie wtedy, gdy potrzebujecie tej informacji. Przypadkowe spotkanie z kimś, kto ma dokładnie to przesłanie, którego potrzebujecie. To nie są przypadki, lecz kosmiczny taniec wszechświata spiskującego na waszą korzyść. Pamiętajcie, drodzy poszukiwacze, że wezwanie to tylko pierwszy krok epickiej podróży. To zaproszenie do przygody, która zabierze was w głębiny waszego bytu i na szczyty kosmosu. To początek procesu rozszerzania świadomości, który przekształci was w wyższe i bardziej świetliste wersje siebie. W miarę jak posuwacie się naprzód w swojej duchowej podróży, zaczniecie dostrzegać subtelne, ale głębokie zmiany w swoim życiu. Wasze postrzeganie czasu może się zmienić. Możecie odczuwać, że żyjecie bardziej w teraźniejszości, mniej przywiązani do przeszłości lub zaniepokojeni przyszłością. Wasze priorytety mogą się zmienić. Rzeczy, które kiedyś wydawały się kluczowe, mogą stracić na znaczeniu, podczas gdy wartości takie jak współczucie, bezwarunkowa miłość i służba innym staną się bardziej prominentne. Możecie zacząć doświadczać zmienionych stanów świadomości częściej. Głębokie medytacje, doświadczenia poza ciałem, mistyczne wizje mogą stać się częścią waszej nowej rzeczywistości. Nie bójcie się tych doświadczeń. To są dary od wszechświata, okna do wyższych rzeczywistości, które otwierają się dla was. Wasza intuicja stanie się bardziej wyostrzona. Możecie być zaskoczeni, wiedząc rzeczy, nie wiedząc skąd wiecie, mając głębokie wglądy w sytuacje i ludzi. Ufajcie tej wewnętrznej mądrości. To wasze bezpośrednie połączenie z uniwersalnym źródłem wiedzy. Relacje mogą zmieniać się dramatycznie w tej fazie. Niektórzy ludzie mogą opuścić wasze życie, podczas gdy inni, bardziej zgodni z waszym nowym ja, wejdą. Możecie czuć się przyciągani do duchowej wspólnoty lub ludzi, którzy są w podobnej podróży. Te połączenia są bezcenne. Pielęgnujcie je, bo będą waszym wsparciem w trudnych momentach. W miarę jak odpowiadacie na wezwanie i posuwacie się naprzód w swojej duchowej podróży, możecie zacząć odczuwać większą odpowiedzialność za świat. Możecie czuć się zmuszeni do wprowadzenia zmian w swoim życiu, które odzwierciedlają wasze nowe wartości, może zmieniając karierę na bardziej zgodną z waszym celem, przyjmując bardziej zrównoważony styl życia lub angażując się w sprawy, które przynoszą korzyść ludzkości i planetowi.
Pamiętajcie jednak, że przebudzenie duchowe nie polega na stawaniu się doskonałym lub całkowitym transcendowaniu swojej ludzkiej natury. Chodzi o integrację duchowego z ludzkim, boskiego z ziemskim. Nadal będziecie mieć złe dni, nadal będziecie popełniać błędy, nadal będziecie odczuwać trudne emocje. Różnica polega na tym, że teraz będziecie mieli szerszą perspektywę, głębsze zrozumienie celu tych doświadczeń. Wezwanie jest zaproszeniem do życia bardziej autentycznego, bardziej zgodnego z waszą prawdziwą istotą. Jest zaproszeniem do przebudzenia z snu separacji i uznania swojej fundamentalnej jedności ze wszystkim, co istnieje. Jest zaproszeniem do stania się świadomym współtwórcą swojej rzeczywistości i świata wokół was. Więc, drodzy poszukiwacze prawdy, jeśli czujecie wezwanie, to niepokój w waszej duszy, to poczucie, że w życiu jest coś więcej niż to, co widzą wasze oczy, wiedzcie, że nie jesteście szaleni. Nie jesteście sami. Budzicie się do swojej prawdziwej natury, do swojego boskiego potencjału. Przyjmijcie wezwanie z całego serca. Zanurzcie się w tej duchowej przygodzie. Tak, będą wyzwania. Tak, będą momenty zwątpienia i strachu. Ale poza tymi przeszkodami czeka życie o głębokim znaczeniu, transcendentnej radości, kosmicznej więzi. Pamiętajcie zawsze, jesteście nieskończonymi istotami, unikalnymi wyrazami boskości, eksplorującymi ludzkie doświadczenie. Wezwanie to tylko początek. To wszechświat mówi. Czas. Jesteś gotów, by pamiętać, kim naprawdę jesteś. I tak, moi drodzy, kończę ten pierwszy rozdział naszej podróży ku przebudzeniu duchowemu. Ale w rzeczywistości to nie jest koniec, ale początek. Początek przygody, która zabierze was poza granice waszej obecnej percepcji, poza granice znanego, ku nowemu światu nieskończonych możliwości. W kolejnych odcinkach będziemy eksplorować kolejne etapy przebudzenia duchowego. Porozmawiamy o fazie poszukiwania, w której aktywnie szukacie odpowiedzi i eksperymentujecie z różnymi duchowymi ścieżkami. Omówimy fazę głębokiego kwestionowania, w której wszystkie wasze przekonania zostaną wyzwane. Zajmiemy się fazą poddania, w której uczycie się ufać przepływowi wszechświata. I w końcu eksplorujemy fazę integracji, w której uczycie się żyć jako przebudzone istoty w uśpionym świecie. Ale na razie, moi drodzy, skupcie się na wezwaniu. Słuchajcie uważnie. Może przyjść jako szept lub jako ryk. Może przyjść przez radość lub przez ból. Ale gdy przyjdzie, wiedzcie, że to początek czegoś niezwykłego. To pierwszy krok na drodze, która przekształci was głęboko i podniesie nie tylko wasze życie, ale świadomość całej planety.
Więc, czy jesteście gotowi odpowiedzieć na wezwanie? Czy jesteście gotowi obudzić się do swojej prawdziwej natury? Czy jesteście gotowi stać się wspaniałymi i potężnymi istotami, którymi zawsze mieliście być? Wszechświat czeka na waszą odpowiedź. Cały kosmos wstrzymuje oddech, niecierpliwie czekając na to, co zrobicie. Bo wiedzcie, drodzy poszukiwacze, że wasze przebudzenie nie dotyczy tylko was. Dotyczy całej ludzkości. Każda dusza, która się budzi, podnosi częstotliwość całej planety, przybliżając nas o krok do świata pokoju, miłości i harmonii. Jesteście bardziej potężni, niż możecie sobie wyobrazić. Jesteście bardziej kochani, niż możecie zrozumieć. Jesteście jasnym światłem w ogromnym oceanie kosmosu. A teraz wszechświat wzywa was, abyście świecili jeszcze jaśniej. Słuchajcie wezwania, odpowiadajcie z odwagą i przygotujcie się na najbardziej niezwykłą podróż waszego życia. Jeśli ten film dotknął was w jakiś sposób, rozważcie podzielenie się nim z kimś, kto również może skorzystać. Zachęcam do zostawienia komentarzy i relacji poniżej, chętnie poznam waszą opinię. Sprawdźcie następny film, który pojawi się na waszym ekranie, jest on kluczowy do kontynuacji tej podróży. Do zobaczenia.